Hej, cześć, siemanko, z tej strony Ruller, a to jest taki szybciutki poradnik, jak zmienić wygląd naszego Facebooka. Tak, możemy sobie zmienić naszego Facebooka na wiele, ale to wiele różnych kolorów, jeśli tylko chcemy i to w zupełności za darmo. Tak, tylko będzie nam do tego potrzebna przeglądarka Google Chrome. Tak, będzie nam do tego potrzebna przeglądarka Google Chrome i rozszerzenie Fabulous, czy jakoś tak, do którego link macie oczywiście w opisie. No i nie wiem, jak tam z innymi przeglądarkami, ale na bank na Google Chrome działa, bo sam to testowałem. Nie wiem, jak na innych przeglądarkach, ale na Google działa. A więc wchodzimy sobie w Google, następnie w ustawienia, w rozszerzenia i pobierz więcej rozszerzeń. Wy tego nie musicie robić, bo ja wam dam link bezpośrednio do tego rozszerzenia i wpisujemy sobie Fabulous, czy jakoś tak, nie wiem, jak to się czyta, i rozszerzenia. No i mamy tutaj wszystko i klikamy za darmo. I potwierdź nowe rozszerzenie, może przejrzyj i zmień wszystkie swoje dane na stronach, które odwiedzasz. No ale dodajemy. No i już się wszystko dodało, sprawdzanie i już wszystko ładnie, pięknie. Ja się wylogowałem z swojego Facebooka, żeby tam chronić dane osobowe i tak dalej, ale pokażę wam, że to działa. To jest oczywiście adblocker na reklamy, więc powiem wam, że bardzo spoko. I to jest właśnie to, gdzie możemy sobie zmienić kolor naszego Facebooka. Tylko trzeba być chyba zalogowanym, więc ja zaraz wbiję na swoje konto i widzimy się zaraz. Ok, jesteśmy już, jak się zalogowałem. Klikamy sobie tutaj na Colorize. Jak widzicie, już nam się zmienił tutaj pasek. Tymczasem możemy sobie dać na zielony, pomarańczowy. Tylko szkoda, że zostaną te tutaj ikonki społecznościowe na niebiesko. Może da się to zmienić, może nie, nie wiem. Ale powiem wam, że sobie można zmienić na różne fajne kolorki, więc to jest chyba spoko. Ja sobie zostawię, załóżmy taki. I zamiast takiego zwykłego, szarego, białego tła możemy sobie dać jakieś fajne zdjęcie. Ja sobie tutaj przygotowałem plażę. Trochę nie jest dopasowana do rozmiarów, ale chyba jest nawet lepsza. Więc możemy sobie dodać takie coś. Możemy tak to zrobić, możemy tak, możemy tak. Więc powiem wam, że naprawdę jest to bardzo spoko znaczy opcja. Możemy sobie również tutaj na przykład zakolorować to.
Szczerze wam powiem. No i wszystko jest gotowe. Oczywiście nie jest to za darmo wszystko, więc spoko. Zaraz sobie możemy pozmieniać kolorki na czarny face, na czarnego face'a. Jakieś na przykład samo czarne tło dodać, więc to też by było nawet kolorowo. Ok. Mamy tutaj jeszcze cursor changer, render, media panel, w ogóle wszystko, full notification i w ogóle jaki ma być chyba dzwonek na Facebooku i jaka ma być czcionka. Widzicie, tak to oto wygląda i to jest na przykład taka duża czcionka i mała. No powiem wam, że naprawdę spoko to wygląda. Możemy sobie chyba zmienić nawet czcionkę. No więc bardzo spoko. Nawet możemy sobie zmieniać czcionki, więc powiem wam, że jest to bardzo dobra aplikacja. Na przykład zmienimy sobie na taką. Możemy sobie zmienić na jakąś taką inną, na taką na przykład. Więc powiem wam, że aplikacja jest bardzo fajna i jest za darmo, więc naprawdę ją polecam. Jeszcze sobie tutaj damy tak. Nie no, na fioletowo nie, na niebiesko już było. Damy sobie na taki jasny zielony. A więc ziomeczki, jeśli wam się poradnik spodobał, dajcie łapkę w górę, ocencie i powiedzcie innym, że to też działa. Bo naprawdę jest to bardzo spoko opcja. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i do następnych filmów. Cześć, piona!